Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję Xiaomi Redmi Note dziewięć Pro. Zacznijmy od obudowy. Xiaomi Redmi Note dziewięć Pro jest wykonany bardzo solidnie. Na tyle mamy szkło, ramki są metalowe, całość wygląda dobrze i świetnie leży w dłoni. Na tyle umieszczono poczwórny aparat umieszczony na kwadratowej wysepce, pod spodem jest dioda doświetlająca, jest także logo producenta, a także kilka symboli i znaków towarowych. Na prawym boku znajdziemy klawisze głośności i zasilania. Warto powiedzieć, że w tym klawiszu mamy skaner linii papilarnych, który działa naprawdę bardzo dobrze. Jest on cały czas aktywny, więc pojedyncze, delikatne przyłożenie palca do tego skanera wystarczy, żeby odblokować urządzenie. Cały proces od przyłożenia palca do podświetlenia ekranu trwa niecałą sekundę i myślę, że jest to stanowczo lepsze i szybsze rozwiązanie, przynajmniej w tej kategorii cenowej, niż skaner zintegrowany z ekranem. Po lewej stronie umieszczono tackę na karty, którą wysuwamy za pomocą szpilki. Jednocześnie obsługuje ona dwie karty nano SIM i jedną microSD, więc nie musimy wybierać, z której karty chcemy skorzystać. Od góry umieszczono mikrofon, a także port podczerwieni. Na dole z kolei mamy gniazdo słuchawkowe, jest także port U S B typu C, poza tym głośnik i mikrofon. Na froncie do dyspozycji mamy wyświetlacz o przekątnej sześć i sześćdziesiąt siedem setnych cala o rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt na dwa tysiące czterysta pikseli. Nad ekranem umieszczono czujniki oraz głośnik do rozmów i co ważne, w tym głośniku w maskownicy zamontowano jeszcze diodę powiadomień. Ostatnim elementem jest kamerka do selfie, która została umieszczona w dziurce w górnej części ekranu. Kończąc omawianie obudowy, dodam jeszcze, że w zestawie znajdziemy etui ochronne, które zostało wykonane z gumy i pokrywa zarówno tył, jak i boki urządzenia. Na froncie z kolei mamy jeszcze folię. Smartfon działa pod kontrolą Androida w wersji dziesiątej z nakładką producenta. System jest wyposażony we wszystkie niezbędne opcje, między innymi jest to tryb czytania, tryb ciemny, mamy także gesty pełnoekranowe zastępujące klawisze funkcyjne, poza tym jest możliwość ustawienia motywów, a także chociażby cyfrowa równowaga czy możliwość zduplikowania niektórych aplikacji. Możemy także utworzyć tak zwaną drugą przestrzeń, czyli osobne konto użytkownika dla innej osoby. Jest też tryb Game Turbo, który sprawia, że podczas rozgrywki smartfon będzie bardziej wydajny, a jednocześnie nie będą przeszkadzały nam powiadomienia. A jak już mowa o wydajności, to warto powiedzieć, że smartfon jest napędzany procesorem Qualcomm Snapdragon siedemset dwadzieścia G, poza tym mamy układ graficzny Adreno sześćset osiemnaście oraz cztery lub sześć giga pamięci RAM, a także sześćdziesiąt cztery lub sto dwadzieścia osiem giga pamięci wbudowanej. W moim egzemplarzu było to sześć giga RAM i sto dwadzieścia osiem giga pamięci na pliki. Jeśli chodzi o działanie, to trzeba przyznać, że ze smartfona korzysta się komfortowo. Smartfon się nie przycina, nie pojawiają się jakieś zbyt mocne klatkowania animacji, poza tym wszystkie programy są utrzymywane stosunkowo długo w pamięci RAM.
Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić, to do tego, że niektóre programy włączają się zbyt wolno i niekiedy trzeba uzbroić się w cierpliwość, zanim będziemy mogli skorzystać z danej aplikacji. Jednak no oprócz tego trzeba przyznać, że z Redmi Note dziewięć Pro korzysta się bardzo dobrze i sprawdza się we wszystkich codziennych zastosowaniach. Oprócz tego oczywiście w grach również smartfon radzi sobie bardzo przyzwoicie, nie widać tutaj jakichś żadnych spadków płynności, więc myślę, że większość użytkowników powinna być zadowolona. Wszystkie te podzespoły są zasilane za pomocą akumulatora o pojemności pięć tysięcy dwudziestu miliamperogodzin i naładujemy tą baterię za pomocą U S B typu C. Obsługiwany jest tryb szybkiego ładowania, jednak warto pamiętać, że trybu bezprzewodowego ładowania już tutaj nie znajdziemy. Jeśli chodzi o czasy pracy, jakie jesteśmy w stanie uzyskać po jednym ładowaniu, to są one bardzo zróżnicowane. W zależności od intensywności użytkowania uzyskamy od czterech godzin przez siedem godzin, gdy będziemy korzystali więcej z Wi-Fi niż transmisji danych, do jedenastu, a nawet i czasem siedemnastu godzin na wyświetlaczu, gdy będziemy mieli niższą jasność ekranu, a łączność z internetem zapewnimy wyłącznie za pomocą Wi-Fi. Tak więc no jeden dzień pracy raczej bez problemu uzyskamy, czasem nieco więcej, jednak wszystko zależy, jak intensywnie będziemy korzystali ze smartfona. Do omówienia zostały aparaty. Do dyspozycji na tyle mamy cztery oczka, jak już wspomniałem, i jest to czterdzieści osiem megapikseli z przysłoną jeden siedemdziesiąt dziewięć, poza tym osiem megapikseli z przysłoną dwa dwa i jest to szerokokątna soczewka do stu dziewiętnastu stopni. Dalej jest obiektyw makro pięć megapikseli oraz obiektyw do pomiaru głębi o rozdzielczości dwóch megapikseli. Do dyspozycji mamy jeszcze dwukrotny zoom, ale to jest zoom hybrydowy z delikatnym spadkiem jakości. W kwestii zdjęć normalnych przy tym trybie podstawowym trzeba przyznać, że fotografie są naprawdę dobrej jakości i jak na tej klasy sprzęt mogą się stanowczo podobać. Kolory są bardzo naturalne i dobrze nasycone, dodatkowo zdjęcia są wyraźne i ostre, nie pojawiają się żadne poszarpane krawędzie, nawet gdy nieco przybliżymy konkretny element. Na szerokim kącie jest już troszeczkę gorzej. Pojawiają się częściej prześwietlenia, dodatkowo na rogach widać rozmazania, więc już aż takich dobrych zdjęć za pomocą szerokiego kąta nie zrobimy. No jednak no warto pamiętać, że przede wszystkim chodzi o to, żeby uchwycić na jednym zdjęciu więcej elementów, a tutaj jest to jak najbardziej możliwe. Jeśli chodzi o zdjęcia nocne, to bardzo podobnie jak w innych smartfonach z tej półki cenowej jest przyzwoicie, aczkolwiek oczywiście jakość diametralnie spada, pojawia się sporo szumów i poszarpanych krawędzi, a kolory są mniej wyraziste. O ile jeszcze w trybie podstawowym wygląda to w miarę znośnie, to już w szerokim kącie nie uzyskamy zbyt dobrych zdjęć. Do selfiaków mamy jeszcze szesnastomegapikselową kamerkę, która sprawdza się bardzo dobrze i pozwala wykonać zdjęcia szczegółowe z ładnymi kolorami i myślę, że ta matryca jest w zupełności wystarczająca do takich bardziej codziennych zastosowań. Jedynie gdy jest nieco ciemniej, zauważyłem, że pojawiają się delikatne rozmazania, szczególnie gdy chcemy zrobić zdjęcie na szybko. Podsumowując, Xiaomi Redmi Note dziewięć Pro w testowanej przeze mnie wersji kosztuje aktualnie w okolicy tysiąca dwustu złotych, jednak aktualną cenę znajdziecie jak zawsze w opisie. Według mnie jest to smartfon jak najbardziej warty naszej uwagi i sprawdza się dobrze w codziennym zastosowaniu. Do dyspozycji mamy bowiem smartfona zapakowanego w solidną obudowę, do tego ma dobrze działający system z kilkoma fajnymi opcjami przydającymi się w codziennym użytkowaniu. Nie zabrakło żadnych złączy, więc mamy i gniazdo słuchawkowe, i port U S B typu C. Poza tym mamy niehybrydowy slot Dual SIM, więc nie musimy wybierać, którą kartę chcemy włożyć do smartfona. Poza tym jest nawet port podczerwieni, jest moduł N F C, a całość dopełniają niezłe aparaty, wydajny akumulator oraz szybki skaner linii papilarnych umieszczony od boku urządzenia. Fajne jest również to, że producent dodaje w zestawie folię na ekranie, a także etui na tył oraz boki urządzenia. Ogólnie więc myślę, że Xiaomi Redmi Note dziewięć Pro jest bardzo dobrym smartfonem i wielu użytkowników faktycznie może być z niego zadowolonych. A co wy myślicie o tym smartfonie? Czy wy byście go kupili, czy raczej zdecydowalibyście się na coś innego? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o łapce w górze oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!